Witajcie moi drodzy ludkowie, ja jestem Wzdychacz i zapraszam Was na unboxing Planeswalker decku Ashioka z Theros Beyond Death. Lecimy! Tak więc moi drodzy, mamy już nasze pudełeczko na stole operacyjnym. Tutaj spojrzymy sobie od góry. Jest to niebiesko-czarny deck, czyli Dimir. Teraz przejdziemy na tyły. Oczywiście deckbox. Chyba jeden z ładniejszych, coraz ładniejsze te deckboxy. 60-kartowa talia z Planeswalkerem jako topem i dwa 15-kartowe boostery. Tutaj sobie przeczytamy. Ashiok, rzeźbiarz strachów. Ashiok jest dziwnym, enigmatycznym bytem z mocą do torturowania przeciwników, przywołując ich najgorsze wspomnienia, strachy oraz to, czego żałują. Zapełni swój cmentarz oraz cmentarz przeciwnika z ogromną wartością i powoli doprowadzi go do szaleństwa. No, obiecująco się mówi. Otwieramy. O, dobrze. Hop. I wychodzi. To sobie położymy na brzegu. Tak się prezentuje jeszcze nie rozpakowane. Naszym Ashiokiem, zresztą w ogóle wszystkimi mocniejszymi kartami zajmiemy się w omówieniu. Ja pozwolę go sobie na razie stąd wyjąć, położyć. Tu pozwolicie, że standardowo plastiki pójdą. I tak. Tak się prezentuje nasz box, deck box. No muszę przyznać, że coraz ładniejsze te deck boxy. Rzeczywiście od momentu, kiedy ja zacząłem 2019, to core setu 2019 to się dużo zmieniło w designie. Oczywiście, tak jak powiedziałem, dwa boosterki na inny opening. I przechodzimy już do naszej talii. Oczywiście nie. Tak, żeby nie było później dogrywania. Musi tradycji stać się zadość, moi drodzy, i sobie otworzymy. Oczywiście tego już raczej czytał nie będę. Tutaj dłuższe ujęcie, żebyście mogli sobie przeczytać. Mam nadzieję, że jakoś wystarczy do przeczytania. No i z tyłu to już mamy od kilku edycji dokładnie ten sam obraz.
No dobrze. Później to złożymy. Muszę przyznać, że na Ashioku tym dużym, tym boosterkowym gram na arenie. Tak więc, szczerze mówiąc, jestem ciekawy value, jakie jest w tym Planeswalker deckowym, prawda? Bo to jednak spora różnica jest. Aczkolwiek nie spoilerując, wydaje mi się, że Elspeth Planeswalker deckowa dostanie wyższą ocenę niż ta z boosterów, co jest rzadkością. No dobrze, przelecimy sobie teraz karty tak pobieżnie, żebyście wiedzieli, jak one wyglądają. Bo tak jak mówię, o, jaka ładna karta. Omówienie będzie jako osobna następna część tego filmu. O, pojawią się więcej niż dwie kopie każdej karty, jak miło. No generalnie jest to deck, który będzie się skupiał na tym, żeby włożyć przeciwnikowi jak największą ilość kart na cmentarz i uderzyć go ewentualnie naszym cmentarzem. Za tą drugą strategią raczej nie jestem. Ale tak jak mówię, omówienie... O, mój ulubiony land niebieski. Omówienie już w następnej części i postaram się, żeby nie trwało to łącznie 20 minut. Paradoksalnie chyba ten land niebieski, który przed chwilą pokazałem, jest moim ulubionym z tej serii landów. Bo jest najładniejszy i najbardziej oddaje klimat tego dodatku. O, mamy czysty land, jak świetnie. Mamy dwa czyste landy, panie. Aha, bo mechanika escape, moi drodzy. Czyli pozbywanie się cmentarza, zresztą dlatego mamy wsadzanie na cmentarz kart. Aczkolwiek też escape trzeba brać pod uwagę, że może nam wybuchnąć w twarz w pewnym momencie, kiedy nie mamy ani cmentarza, ani stołu. A i tutaj standardowo uloteczki. No dobrze. Tak więc jeszcze do kamery Wam pokażę naszego Planeswalkera. On tutaj oczywiście błyszczy. I w taki oto sposób, moi drodzy, przechodzimy do omówienia.
Witajcie moi drodzy ludkowie, ja witam Was w części omówieniowej i będzie to wyglądać tak, że karty, o których będę mówił, będą pojawiały się tutaj, w tym miejscu mniej więcej. I przechodzimy sobie już do omawiania poszczególnych kart. Zaczniemy, żeby było na szybko, od Planeswalkera, czyli Ashiok, Rzeźbiarz Strachów.
Za 6 many, czyli taki standardowy koszt jak na Planeswalkera z Planeswalker decku. 4 kanterki lojalności, tutaj troszkę mało, ale za to ma na sam początek plus 2. Dobierz kartę i każdy gracz wsadza dwie górne karty ze swojej talii na cmentarz. No jest to talia bardzo mocno pod cmentarz, tym za chwilę się przekonacie. Na minus 5 jedną kreaturę z cmentarza możecie wsadzić na pole bitwy. I tutaj zauważcie ważną rzecz, nie jest napisane, że stapowaną. Czyli jeżeli mielibyście tu coś wsadzić na przykład z haste'em, czyli jakimś cudem pomieszać to z czerwonym, to przepięknie. No i na minus 11, aczkolwiek no mówię, to jest zazwyczaj utopia mówienie o tych dużych minusach, bo w sumie tych dużych minusów zarówno łącząc, tak powiem, arenę, jak i granie z Pyrkomem i granie w ogóle na żywo, udało mi się użyć może z 6 razy łącznie na, no sądzę już paręset gier. Tak więc, ale dużym minusem jest Gain zdobądź kontrolę nad wszystkimi kreaturami, które dany gracz kontroluje, czyli generalnie przejmujemy kreatury ze stołu przeciwnika. Zważając na to, że obecnie mamy enchantową bardzo metę, to nie jest to aż takie dobre. Zresztą mówię, to jest utopia do tego, zaczynamy na 4. Załóżmy, że nie jesteśmy atakowani, to potrzebujemy 6, 8, 10, 12. Potrzebujemy 4 tur bez tracenia kanterków na Ashioku, żeby tego użyć. To jest strasznie dużo. Dobrze, dalej. Teraz Gravebreaker Lamia za 5 many, w tym jedna czarna, 4 na 4, ma lifelink i kiedy ona wchodzi na pole bitwy, wyszukujemy kartę w naszym deku i wsadzamy ją na cmentarz, a potem tasujemy naszą talię. I wszystko, co kastujemy z cmentarza, i tu jest ważne, bo mamy tutaj mechanikę Escape na kilku kartach. 5, 5, tu jest 2, 7 i tu jest 3. Na 10 kartach mamy mechanikę Escape i te karty z Escape'a, które będziemy rzucać już z cmentarza, będą po prostu kosztować jeden mniej, czyli tutaj zamiast Escape'a za 6 many będziemy mieli Escape za 5 many, tak? I wyexilowanie 3 kart. Dobrze. Tutaj Ashiok Forerunner to jest karta, to jest coś, co ja nazywam dla tych Planeswalker decków, to jest po prostu koparka.
Jej zadaniem przede wszystkim jest wyszukać nam w talii tego właśnie naszego Ashioka. I w sumie to jest jej jedyna zaleta, bo tak to jest za 5 many 3 na 3, czyli no flesza ma, czyli możemy ją wystawić i od razu zablokować. W sensie w turze przeciwnika, kiedy on będzie atakował. Także jedyne jej plusy to flash i 3 na 3, bo tak to moim zdaniem powinno być, jeżeli z flashem i 3 na 3 to powinna być za 4 many, ale ona jeszcze wyszukuje tego Ashioka i tu powiem wam, że koparki zazwyczaj mamy jedną góra, dwie koparki w talii, chyba że mam, nie wiem, chyba podwojony Planeswalker deck. No to w takim wypadku ma to sens, natomiast ostatnio odkryłem bardzo ciekawą rzecz, jeżeli chodzi o właśnie koparki. Mianowicie, jeżeli straciliście tego Planeswalkera, on sobie jednak nie nastakował tych 11 i poszedł na cmentarz, to możecie sobie to przywrócić z cmentarza. O, tak jest. Dokładnie, przeszukujecie bibliotekę i cmentarz, bo ostatnio sprawdzałem i wszystkie koparki działają tak samo. Tutaj instant po prostu wyegzilowujemy kreaturę. Pytanie, jak to działa, szczerze mówiąc, na te legendary enchanty typu Thassa. Bo jeżeli to jest w stanie, przepraszam, jeżeli to jest w stanie wyegzilować takie karty jak Thassa, Purphoros i reszta tych legendarnych enchantów, co to są Indestructible, to jest to wbrew pozorom bardzo dobra karta. No mogła być o jeden tańsza, ale nie wymagajmy za dużo. Natomiast jeżeli nie jest w stanie wyexilować czy to Purphorosa, czy Thassy, czy innych tego typu tych trzech kart, kiedy nie są w formie kreatury, to jest słabo. Bo przeciwnik może specjalnie nie zagrywać dodatkowej dewocji, tylko po to, żebyśmy nie wyegzilowali tego. O, dobrze, tutaj mamy Mindwrack Harpy, to jest trzy karty z góry talii na cmentarz. Generalnie no, deck bardzo mocno grany pod cmentarz. I powiem wam tutaj, tym, którzy dotrwali do tego momentu materiału, że o ile poprzedni deck z czarnym, o ile poprzedni deck Planeswalker, ten nazwijmy to zły, czyli Oko, był kompletnie nijaki, o tyle ten deck jest naprawdę moim zdaniem świetny pod względem tematycznym. Rzeczywiście mamy tu mocne granie cmentarzem. O Jezu, moja najmniej ulubiona karta z czarnych. Mamy tu mocno granie cmentarzem. Mamy tu między innymi właśnie granie też pod dewocję poniekąd, jeżeli chodzi o właśnie obecność Tymareta, Chosen of Death, którego życie zależy od dewocji na czarne, tylko nie mamy pod niego czarnych chyba enchantów za dużo. No prawie w ogóle nie mamy enchantów, a jeżeli już, to takie, które mają zabić nasze kreatury, nie nasze, ale kreatury.
Gdybym miał oceniać ten deck jako całość, to powiedziałbym, że to jest takie, no mieści się w standardzie, to nie jest ani żaden wybitny deck, ani żaden tragiczny, tak? No taka szósteczka, moi drodzy. No dobrze, myślę, że tyle wystarczy. Zapraszam Was do następnego openingu w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia i trzymajcie się.